W ramach wstępu powiem, że strasznie ciężko jest mi opowiadać o tym bohaterze. Największym problemem są tu informacje. Corvo widzimy całą grę. Jessamine ma dobrze udokumentowane swoje młode lata. Piero zaś jest jeno wspomnieniem. Jest to nie tylko trudne, dlatego że sporo muszę się domyślać, ale dlatego też, że zwyczajnie szkoda mi jest tej postaci. Piero jest geniuszem, a mimo to wiemy o nim jedynie skrawki informacji. No ale zaczynajmy. Nie znamy wieku Piero, nie wiemy, gdzie się urodził, ani czy podróżował. Wiemy za to, że ma lekko ponad czterdzieści lat i był najmłodszą osobą przyjętą do Akademii Filozofii Naturalnej w Gristolu. Zdeklasował tym wynik Sokołowa, ale o tym ciut później. Piero był naukowcem i wynalazcą. Zajmował się filozofią naturalną. Bardzo ładne słowo, nieprawdaż? Nie dość, że był jednym z najmłodszych z uczniów, to do tego był jednym z najmądrzejszych. Historia pokazała, że stał na podium zaraz obok Sokołowa, gdzie obaj panowie plasowali się na pierwszym miejscu. Znamy kilka wydarzeń z czasów, gdy był jeszcze w Akademii. Ponoć prowadził zażartą kłótnię z Williamem Tremblayem o to, która metoda na konserwację tkanek jest lepsza. Cały spór z czegoś na kształt przyjaźni przerodził się w zażarte kłótnie, których wielu ludzi nie rozumiało. Ostatecznie skończyło się na otwartej walce. Panowie postanowili zadecydować za sprawą siły. Stanęli naprzeciwko siebie, odwrócili się i po dziesięciu krokach mieli strzelić. Niestety to był pierwszy raz, gdy trzymali broń w ręku, więc żaden z nich nie trafił. Piero był najbliższy, gdyż udało mu się uszkodzić płaszcz Tremblaya. Ostatecznie zdecydowała moneta. Tremblay wybrał orła, a wypadła reszka. Piero wygrał, dzięki czemu mógł zostać w akademii. Przegrany zaś opuścił uczelnię. Historia ta nie zakończyła się w tym miejscu, gdyż Tremblay został pielęgniarzem, czy też lekarzem pana Kapelusza, przywódcy kapeluszników. Podtrzymywał on go przy życiu miesiącami. Może to świadczyć o tym, że to Piero się mylił lub że obie metody były równie dobre. W późniejszym czasie Piero został wydalony z akademii. Nie wiemy dokładnie za co, ale wiadomo, że Sokołow miał decydujący głos w tej sprawie. Sokołow nie przepadał za Piero z powodu zazdrości. Wcześniej to Sokołow był najmłodszym uczniem akademii, a teraz Piero pobił jego rekord. Po wydaleniu Piero przez Sokołowa ich konflikt zaognił się. Piero uważał, że Sokołow ukradł mu kilka jego pomysłów, gdzie jednym z nich miała być rzekomo formuła na eliksir. Uważał również, że gdyby nie wydalenie z akademii, mógł objąć bardzo wysokie stanowisko. Po wszystkim Piero stał się prostym pracownikiem.
Painful feeling, a whisper, should have been easy.
Tworzył pułapki na szczury, montował klatki i tego typu rzeczy.
Instead, he blossomed.
Od dłuższego czasu cierpiał na bezsenność, a kiedy już zasnął, dręczyły go koszmary.
He was addicted more than even the simple tasks seemed impossible.
Widział chłopca, który umierał w agonii. Przez to wszystko nie potrafił normalnie pracować, a rzeczy, które niegdyś wydawały mu się banalne, wtedy były niemożliwe do wykonania.
Rats, disease, death, a nightmare possession.
Jednakże pewnego dnia po prostu zasnął przy pracy. A zamiast chłopca zobaczył coś, co przyjął za personifikację śmierci.
But when the dreams came this time, the boy was gone, and there was a
Obudził się i zaczął tworzyć. Stworzył maskę, którą później podarował Corvo. Wtedy nie wiedział, co tworzy, ale był pewien, że wszystko z czasem się rozwiąże.
Into the void and saw death itself staring back at him.
Później został zwerbowany do grupy lojalistów.
And finally, Piero knew what he had to do.
Był tam odpowiedzialny za sprzęt. Najpewniej z czasów, gdy jeszcze pracował ze szczurami, zdobył kontakty z czarnym rynkiem i przestępczym półświatkiem.
It would be his greatest creation, because it was forged in the
To on sprzedawał na czarnym rynku wszystkie dobra, które przynosił ze swoich eskapad Corvo i tak jak łatwo sprzedać jest tywiańską rudę albo perły, tak raczej ciężko sprzedać obrazy Sokołowa czy złotą zastawę.
In due time, all would be
Lojaliści nie mieli pieniędzy, więc część materiałów takich jak pióra, tywiańska ruda czy miedziane druty Piero na pewno zostawiał sobie. Z czegoś przecież musiał robić ulepszenia do broni czy też strzały. Ogólnie to Piero stoi za stworzeniem miecza Corvo, jak i kuszy. Odmieniec odwiedzał go każdej nocy we śnie i podrzucał mu różne pomysły. Chociażby serce zostało stworzone przez Piero za sprawą podszeptów odmieńca. Później Piero zaczął przewidywać, że coś się święci wśród lojalistów. Możliwe, że to przez złe traktowanie i ucinanie mu funduszy. Stworzył on potężny pylon, który potrafił obezwładnić lub spopielić ludzi na danym obszarze. Niestety bunt Havelocka i Martina uniemożliwił Piero dokończenia jego dzieła, przez co musiał on prosić o pomoc Corvo, gdyż plan został skonfiskowany i wrzucony do śmieci przez Havelocka. By stworzyć ten pylon, Piero połączył siły z Sokołowem, dzięki czemu obaj naukowcy pogodzili się, a Sokołow uznał, że wyrzucenie Piero z Akademii było zbrodnią. Ostatecznie Piero i Sokołow połączyli siły i stworzyli eliksir o nazwie S and J albo S and J, który potrafił wyleczyć szczurzą zarazę, dzięki czemu plaga została okiełznana. Wiadomo też, że później Piero trafił do Akademii Filozofii Naturalnej i uczył wielu ludzi, takich jak chociażby Aleksandria Hypatia. I to właśnie jest koniec historii. Nie wiem, co działo się dalej. W drugiej części nie pojawia się nawet wzmianka o Piero, a jeśli tak jest, to proszę poprawić mnie w komentarzach. Harvey Smith na swoim Twitterze wspomniał, że wyobraża sobie, że Piero do końca życia będzie smutny i zgorzkniały i sam sobie będzie podkładał kłody pod nogi. Na pytanie jego fanów odnośnie tego, co stało się z Piero, Harvey odpowiedział, że nie żyje. Po prostu. Najpewniej stało się tak za sprawą jego mózgowej gorączki. Początkowo nie wiedziałem, czym to jest. Przechodząc grę pierwszy raz uznałem, że to swego rodzaju natłok myśli, dzięki któremu ma on tak wiele pomysłów. Dopiero później dowiedziałem się, że jest to stara nazwa na zapalenie opon mózgowych. Jako coś ciekawego dodam, że w jego warsztacie możemy oprócz książki i materiałów znaleźć zioła lecznicze. Możliwe, że miały one na celu pomóc w jego chorobie. Tak więc w ten sposób prezentuje się historia Piero. A jaki był jego charakter? Lubił się kłócić i był zgorzkniały. Niewiele w życiu mu wyszło, nie licząc remedium Piero, które było jego dziełem. Stworzył je gdzieś pomiędzy pracowaniem jako szczurołap, a zamieszaniem z lojalistami. A przynajmniej tak mi się wydaje. Potem, tak jak mówiłem, połączył swoją formułę z eliksirem Sokołowa, by wyleczyć zarazę. Inną rzeczą, która mu wyszła, był mechanizm, który sterował gorącą parą w łaźni w Golden Cat. Mówił Kaliście, że pracował nad czymś w domu rozkoszy. Potem okazuje się, że chodziło właśnie o system parowy. Choć mam teorię, że nad krzesłem elektrycznym też mógł pracować.
Oprócz tego jego inne wynalazki były wyśmiewane. W jego warsztacie możemy znaleźć książkę, w której możemy przeczytać, że pracował nad czymś o nazwie Drzwi donikąd. Miał to być portal. Z tego co się orientuję, miał przenosić do innego portalu w innym miejscu świata, a ostatecznie robił dziurę w ścianie. W jego warsztacie możemy znaleźć ślady po takich eksperymentach. Niektórzy uważają, że jest to nawiązanie do serii Portal. Piero traktował ludzi z lekką wyższością i walczył o swoje.
Most gifted man including this simple.
Nie dało się go łatwo pokonać. Chwytał się on każdej okazji i dlatego chociażby pracował jako szczurołap. Można stwierdzić, że był nerwowy, chociażby po tym, że w jego warsztacie książka o Sokołowie jest niejako rzucona w kąt pokoju i leży pod stołem. Często nie widzi on winy w sobie. Jak sam stwierdził, to nie moja wina, że ludzie wolą formułę Sokołowa. No i jeszcze kilka ciekawostek i faktów, które ciężko było mi wsadzić gdzieś indziej w historię. Zacznijmy od tego, że miał dziwną relację z kobietami. Podglądał Kalistę, gdy ta się kąpała. Możemy nakryć go na tym w momencie, gdy mamy przesłuchać Sokołowa.
I was inventing
Piero tłumaczy się tym, że bada zamek, by na jego podstawie stworzyć mechanizm w kształcie płatku śniegu.
snowflake.
Jest to oczywiście kłamstwo, ale gdy przyjrzymy się kluczom w Dishonored dwa, mają one kształt czegoś, co mogłoby przypominać płatek śniegu.
I know the goal not
Tak jak mówiłem wcześniej, podrywał on Kalistę, chwaląc się swoimi dokonaniami, czyli maszyną parową w Golden Cat.
designs device.
Z drugiej zaś strony Cecylia mówiła, że chciałaby być z Piero. Niestety Harvey Smith uznał, że Piero był samotny, więc nie wiemy, jak to się potoczyło. Jeżeli przyjrzycie się dokładnie oglądając Tales from Dunwall, zobaczycie, że Piero nie wygląda jak on.
Piero alone last night. Was dead.
W początkowych fazach produkcji Piero miał twarz Wallace'a, który jest służącym Lorda Pendletona.
Elena was cradled in the grave with
Twarz obecnie należąca do Piero wtedy należała do Wallace'a. Na niektórych nagraniach można to zobaczyć. W późniejszych fazach produkcyjnych zostały one zamienione. Obecnie nie wyobrażam sobie Wallace'a grzebiącego nam w masce śrubokrętem albo podglądającego Kalistę. Gdzieś kiedyś przeczytałem, że pracował nad łodzią podwodną, ale było to dawno i nie potrafię tego teraz znaleźć, więc nie jest to potwierdzona informacja.
Marvelous elixir.
Montując materiał, znalazłem fragment z łodzią podwodną. Jest tu też wzmianka o mechanicznych żołnierzach, co albo potwierdza, że Piero nie dożył czasów dwójki, gdyż to Jindosh jest uważany za wynalazcę takowych, albo w czasie, gdy Piero miał w planach zbudowanie mechanicznych, technologia na to nie pozwalała.
Piero's marvelous elixir. Piero's
Och, i mógłbym tak gadać jeszcze godzinami. W tym momencie mam ochotę przekazać każdą najmniejszą wzmiankę o tej postaci, jaka kiedykolwiek się pojawiła. Mogę powiedzieć chociażby, że on sam bał się swoich rozważań na temat ciała i duszy. Uważał, że jego częste działanie wbrew logice jest zasługą jego geniuszu.
I believe
Chciał w przyszłości dorobić się fortuny na swoich wynalazkach i odkupić część ziemi Hound Pits.
when Dunwall is free again, I am going to make a fortune on the patents I developed in this very room. I may buy this place from Havelock for old times' sake.
Zanim jeszcze pogodził się z Sokołowem, prowadził on badania na płaczkach dzięki starym znajomościom z Akademii. Możemy mu w tym pomóc, usypiając jednego z płaczków, które mieszkają pod pubem.
Perhaps you can help it.
I podziękuje on nam za to później.
My breakthrough was
Myślał on nad nowymi i bardziej efektywnymi metodami rafinacji wielorybiego tranu.
I had to rebuild from scratch.
Osobiście powiem, że Piero był jedną z moich ulubionych postaci.
So much the better. I was sick of my research.
Mam ogromny szacunek do wszystkich naukowców, których mogliśmy spotkać w Dishonored i dlatego jest mi źle ze świadomością, że tak niewiele wiemy o tym geniuszu.
I am reluctant to give it to you.
Marzy mi się D L C albo cała osobna część poświęcona naukowcom i Akademii Filozofii Naturalnej.
Cost me very expensive stuff, a blend of rare medicinal spices.
Cieszy mnie jednak kilka moich domysłów. Chociażby klucze w nietypowym kształcie sprawiły, że podskoczyłem, myśląc, że były zasługą Piero.
If you care,
Miałem zamiar wrzucić na koniec trochę wypowiedzi Piero, ale uznałem, że a. Nikt tego nie obejrzy do końca, no i b.
my Sokolov.
Wybranie kilku kwestii to marnotrawienie geniuszu. Wrzucę drugi filmik ze wszystkimi słowami Piero, jakie udało mi się znaleźć. Miłego dnia i do widzenia.